Hej, nazywam się Magda Tomalak, witam na moim kanale Zodiakalne Wodniki. No zobaczymy dzisiaj, co czeka Cię w maju 2022. Mamy kartę Sąd Ostateczny. Diabeł. Mogłeś być, czy mogłaś być w jakiejś sytuacji, w której takiej dość trudnej sytuacji, że czułeś, czy czułaś, że jesteś niesprawiedliwie traktowana, czy że ktoś cię oszukuje, ktoś cię manipuluje, ale jakby w ogóle nie miałaś siły, żeby z tego wyjść, ani nawet żeby jakoś zareagować na tą sytuację. Czwórka kielichów, piątka monet, dziewiątka buław. Mam takie wrażenie, jakby jakaś taka sytuacja, że trochę z deszczu pod rynnę, że gdzieś, no właśnie, że czułaś się źle w jakiejś sytuacji, próbowałaś z kimś rozmawiać, próbowałaś coś zrobić, ale to i tak żadnego skutku nie przyniosło. A jeszcze miałaś wrażenie, że to jeszcze się odwróci jakby przeciwko tobie. Że ktoś jakby na ciebie czyha za plecami i jak jeszcze wywrzesz jakąś presję w związku z tą sytuacją, to jeszcze więcej na tym stracisz. Więc jakby tutaj jakąś tam pewien pomysł może, rozwiązanie tej sytuacji sobie odpuściłeś czy odpuściłaś i zaczęłaś szukać jakiegoś innego rozwiązania i to też nic nie przyniosło albo wręcz jeszcze też odwrotne skutki, że też znowu zostałeś czy zostałaś z niczym, czy jakby to wyszło jeszcze na twoją niekorzyść. Mamy królową buław, dziesiątkę buław, siódemkę mieczy. I wygląda mi na to, że tu jest jakieś rozwiązanie tej sytuacji, tylko że będzie cię to kosztowało dużo energii i takiego sprytu. Też jakby dużo tak, nakładu energii, dużo pracy.
Nie mam pojęcia odnośnie czego jest ta sytuacja. Tutaj mi nic po głowie nie chodzi, ale widzę właśnie, że jest rozwiązanie. Że jest tutaj jakiś jeden pomysł, który możesz wykorzystać. Z tym, że tak jak mówię, będzie to wymagało od Ciebie jakiegoś nakładu, takiego większego nakładu energii, takiego sprytu trochę, że gdzieś tutaj trzeba coś pomyśleć, może iść do prawnika i z kimś to obgadać, z kimś to przedyskutować, z kimś, kto ma doświadczenie w takich sytuacjach, albo no ktoś, kto się na tym zna, albo sama czy sam gdzieś coś doczytasz jeszcze, czy może z jakiejś książki, nie wiem, może w jakiejś książce przeczytasz jakąś historię, gdzie ktoś miał podobną sytuację, czy w jakiś sposób pewna historia podpowie ci jakieś rozwiązanie w tej sytuacji. Ciekawa jestem, o co tu może chodzić, bo jakby żadna konkretna sytuacja mi nie chodzi po głowie, ale... No dobra, zobaczmy, co tutaj dalej. Karta głupiec, piątka mieczy i dwójka mieczy. Więc w tej sytuacji nie możesz mieć pewne obawy, więc może to też Cię tak blokowało, że jakby jest ktoś, kto nie traktuje Cię w porządku. Jest tutaj jakieś rozwiązanie dla Ciebie, w jakiś sposób, w jaki możesz się z tej sytuacji wywiązać, wyplątać, ale to, co Cię powstrzymuje, to chyba jest obawa przed tym, że Ty tą osobę zranisz. Nie, odchodząc, czy jakoś tam tą sytuację rozwiązując na swoją korzyść. I tutaj się wahasz. Więc to może tak nie do końca jest, że nie ma z tej sytuacji wyjścia, tylko że tutaj są jakby Twoje pewne obawy, które Cię powstrzymują. Jakby mimo, że próbowałeś coś zrobić, to jakby taki sabotaż mógł się po Twojej stronie wywiązać, że bo nie chcesz zranić tej osoby, to w sumie tak próbowałeś to rozwiązać, żeby tego nie rozwiązać. Żeby tutaj, bo jakby sam czy sama wolisz cierpieć, niż kogoś zranić. I tutaj się przez to wahasz, ale no, wygląda mi na to, że no, rozwiązanie tej sytuacji na pewno jakieś jest. Tylko pytanie, czy ty chcesz to rozwiązać. Czy bardziej ci zależy na tym, żeby być przy sobie i postawić na sobie i być szczęśliwym ze sobą, czy na tym, żeby zadowalać kogoś, kto cię źle traktuje.
Zobaczmy jeszcze, jakie emocje Ci będą towarzyszyć. No właśnie, nadzieja. To może być jakiś toksyczny związek, w którym czy albo w pracy, czy nie wiem, w pracy, czy z jakąś osobą taką prywatną. W sensie taka osobista relacja, że cały czas masz nadzieję, że ta osoba się zmieni. Wcale tu nie jesteś szczęśliwy, ani albo szczęśliwa. Czy nawet w pracy też masz nadzieję, że nie wiem, szef zauważy w końcu, jak bardzo się starasz i jak ciężko pracujesz i może w końcu da Ci podwyżkę. No, ale nie, bo on ciągle daje podwyżki wszystkim innym, ale tobie nie. Ale ty i tak masz nadzieję. Więc może gdzieś coś tam szukasz jakiejś innej pracy, chodzisz na rozmowy kwalifikacyjne, ale zawsze coś tak powiesz na tej rozmowie kwalifikacyjnej, żeby tej pracy nie dostać. No, a tak naprawdę to nie chodzi o to, że ty nie możesz tej pracy dostać, tylko ty nie chcesz po prostu odejść z tego miejsca, w którym jesteś, czy z tego związku, w którym jesteś. Bo cały czas się łudzisz, że tutaj się coś zmieni. Jeszcze rozkosz i rozczarowanie. Może żyjesz tą nadzieją, ta nadzieja wynika z tego, że kiedyś na początku było fajnie, tak? Czy to na początku relacji, czy na początku w tej pracy, też ci się może wydawało, że to jest praca twoich marzeń i bardzo się starałeś, czy starałaś, żeby tą pracę dostać, a teraz się okazuje, że to wcale tak nie jest. No ale właśnie takie rozczarowanie, tak? Ale nie chcesz się jakby sama czy sam przed sobą przyznać, że to nie jest to, czym miało to być, tak? Że okazało się, no takie rozczarowanie po prostu, tak? Że to się okazało nie tym, na co liczyłeś, czy liczyłaś, czy to ten związek, czy to ta praca. No, ale właśnie przez to, że na początku było fajnie i że przez tyle energii włożyłaś w to, żeby dojść do tego miejsca, w którym jesteś, no to udajesz, że jest dobrze, że wcale nie jest tak źle, że to może tymczasowe, że może to się zmieni, mimo że wcale nie jesteś tutaj szczęśliwy ani szczęśliwa, bo no to chyba mówi za siebie po prostu jakaś manipulacja, to nie jest w ogóle nawet twoje miejsce. No ale pytanie właśnie, czy ty chcesz odejść, czy ty chcesz to zmienić, czy nie? Na ile źle się czujesz w tym miejscu. I zobaczmy jeszcze kartę porady dla ciebie. To jest uwolnij swoją kreatywność. No dla mnie to jest taka sugestia, Żeby wziąć się za siebie i jakby wyjść z takiej relacji z kimś, z czymś, w której ktoś nie jest jakby szczery z tobą, w której ktoś nie jest taki autentyczny, w której ktoś nie jest ktoś, kto nie traktuje cię na równi ze sobą, w której ty chcesz się rozwijać, chcesz coś robić, chcesz coś zmieniać, a ta osoba upiera się przy tym, żeby wszystko zostało tak, jak było do tej pory, bo przecież wszystko do tej pory działało, więc po co to zmieniać? Mamy jeszcze jedną kartę. No i taka karta z kobietą, która na... Aha, i tutaj mam jeszcze odrzucenie, więc... Okej. No ta karta by sugerowała, żebyś się zastanowił, czy zastanowiła tak naprawdę, w którą stronę chcesz iść, bo nawet może ty chcesz odejść, ale nie do końca chcesz odejść od tej sytuacji. Może gdzieś próbujesz, rozważasz jakieś inne opcje, ale w sumie to tak nie do końca wiesz, gdzie iść. Więc ta karta by mi sugerowała, żebyś znalazła ten swój cel, to światełko jedno, czy jakąś inną pracę, czy nawet no nie chodzi o konkretne stanowisko, że akurat to stanowisko w tej firmie, tylko ogólnie, żebyś sprecyzowała, czy sprecyzował, w którą stronę chcesz iść, czy jakiego partnera teraz chcesz mieć, czy co chcesz ze sobą w życiu robić, czego nie mogłaś, czy nie mogłaś robić w tej relacji, w tej pracy, w tym związku, na czym Ci tak naprawdę zależy i sprecyzować to, w którą stronę po prostu chcesz iść dalej, więc to Cię może wtedy jakoś wyciągnąć z tej sytuacji. I tutaj mam jeszcze kartę odrzucenie, czyli pewnie tu też jedno to jest to, że nie chcesz zranić tej osoby, dwa, że nie wiesz, w którą stronę tak naprawdę chcesz iść, co chcesz ze sobą w życiu robić, że tutaj ci nie jest dobrze, no ale w sumie nie wiesz, co by mogło być lepsze. No i trzy, że też boisz się odrzucenia, jakby wątpisz w siebie i boisz się, że jak wyjdziesz gdzieś indziej, pójdziesz do kogoś innego, to właśnie spotkasz się z odrzuceniem, że w innej pracy, mimo że tutaj jest źle, to może w innej pracy będzie gorzej, albo właśnie będziesz się musiała, czy musiał zmierzyć z odrzuceniem, może też partnera wcale nie jest łatwo znaleźć, więc jak tego zostawię, no to pewnie nikt inny mnie nie będzie chciał, więc może będę się cieszyć, że ten mnie chce, bo w sumie nie jestem szczęśliwa, ale lepsze to niż nic, nie? No, więc taką energię tutaj czuję. Nic ciekawego, no ale szczerze, ale przynajmniej szczerze.
No ale to już od Ciebie zależy, no, na ile ważne jest dla Ciebie to, żeby czuć się komfortowo w miarę, a na ile ważne jest dla Ciebie to, żeby wyjść z tego komfortu i być naprawdę szczęśliwym i szczęśliwą. I tak jak mówię, to będzie Cię kosztowało dużego nakładu energii i też takiego no, sprytu, ale już nawet nie chodzi mi o to, żeby tutaj komuś za plecami coś robić, takiego oszukiwania kogoś, tylko no takiego życiowego sprytu po prostu. Takiej jakiejś zwinności życiowej. No, ale to jest jak najbardziej możliwe, to jest i czeka na Ciebie, czeka aż po prostu wyciągniesz rękę i ruszysz w stronę tego, co jest Tobie tak naprawdę pisane i tego, co przyniesie Ci szczęście. No i tyle. Jeżeli jesteś zainteresowany czy zainteresowana czytaniem indywidualnym, to w opisie do tego nagrania znajdziesz mój adres mailowy, przez który możesz się ze mną skontaktować. A jeżeli nie, to mam nadzieję, że to czytanie było dla Ciebie chociaż pomocne. No i tyle. I dziękuję i zapraszam ponownie. Pa, pa.